No to siemanko, witam na poddaszu. Na początek pomidorki, które przyciąłem jako pierwsze. No widać, że one już wypuściły te wilki, zaczynają rosnąć. Ja je tutaj specjalnie jakoś za bardzo nie dopinguję, bo mają jeszcze przed sobą, słuchajcie, no cztery tygodnie, tak? Prawdopodobnie cztery tygodnie jeszcze tutaj będą musiały spędzić. No to po co je pędzić w tej chwili? One i tak jeszcze wyrosną i powyciągają się mi pięknie. Zresztą nie wiem, co ja zrobię z tymi pozostałymi. Teraz też niektóre poprzycinałem wczoraj, aby zahamować to. No tak no niestety wygląda, że e, jeśli chodzi o Growbox i produkcję rozsady w Growboxie, bardzo poważnie na przyszły rok będę musiał e, to wszystko sobie tutaj, jakby powiedzieć, rozplanować. Dlatego, że, no cóż, w dwa, trzy dni jakimś cudem znowu przestawiłem tą lampę niewłaściwie. Nie wiem, jak to możliwe, że lampa, która może mi teoretycznie maksymalnie dwieście pięćdziesiąt watów dawać, nagle daje dwieście osiemdziesiąt osiem i zaczyna mi palić liście, tak, tych najwyższych roślin. To jest raz. Dwa, że spowodowała, że praktycznie jeszcze przed piątym tygodniem od momentu wysiania pomidorów część z nich zaczęła dostawać kwiaty. I to tak widzicie już na poważnie, tak? Te kwiatki są na części odmian już bardzo duże. No i to też mnie tak nie cieszy, bo teraz to nie bardzo, nawet nie wiem za bardzo, czy obrywać te kwiatki, czy zostawić je. Jak zostawię, to może ta roślina troszeczkę pójdzie, wiecie, w te owoce, no i spowolni, a z drugiej strony, no, no nie wiem, zobaczymy, tak. Będę to zasilał. Nalałem teraz sporo biohumusu takiego nierozcieńczonego właśnie, aby troszeczkę to je odżywić, no i zrobiły się bardziej zielone niż ostatnio. Mają jeszcze do tego wszystkiego problem z tym, że gospodarka wodna jest bardzo zaburzona. Jest bardzo zaburzona. I endema mi się tutaj, e, dema w sumie, e, mi się tutaj wdała, że tak powiem, widać to, tą opuchliznę na liściach. Nie na wszystkich, ale ja część poobrywałem, ale widać było tutaj tą opuchliznę. Ten jest najgorszy. Co to jest? Karbon. Ma problem z tą wodą straszny. Zobaczymy, może im się poprawi. Zobaczyć, ale wszystkie karbony tak słabo mi, bardzo słabo mi tutaj idą, w, jeśli chodzi o uprawę w tym growboxie i produkcję rozsady. W przyszłym roku muszę pamiętać o tym, żeby do growboxu lampa na dwieście i pięciotygodniowa produkcja rozsady i siup do szklarni, nie dłużej. I dam y, większe doniczki. Nie, przesadziłem. Znaczy, może gdybym od początku skupił się na tym, aby więcej nawozu dać, więcej wzbogacić tą ziemię, to byłoby lepiej, ale no bo na przykład Dla przykładu, no ta sadzonka jak dla mnie już jest bomba i ona mogłaby trafić do szklarni, byłoby dla niej bardzo fajnie. I takie sadzonki w zupełności by mi wystarczyły i zadowoliły, więc dla niej ta doniczka jak najbardziej ok. No ale przy takiej słabej ziemi z marketu to, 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 to nie bardzo. Gdybym, mówię, wcześniej się skupił na tym, co kupiłem i czym podlewam i jak rozcieńczam, to może byłoby lepiej. No w tej sytuacji dopiero teraz tak naprawdę się troszeczkę odbudowują. Te pomidorki, które tutaj zostały przycięte, no widzicie jak wyglądają. Wypuściły wilki. No i te wilki jak tak naprawdę teraz dopiero wystartują. O, tu mamy właśnie przykład tego, tych problemów z gospodarką, tak? Mokry palec. Pompują cały czas wodę. Nie mają jak jej wymieniać. I założę tu zaraz z powrotem wentylator, niech dmucha, może będzie troszeczkę lepiej. Tutaj też ten, ta jedna loara bardzo szybko wystartowała. Widać, że są całkiem spore te listki i one teraz będą naprawdę nabierać rozpędu, więc siłą rzeczy i tak te sadzonki będą duże za te trzy cztery tygodnie. Mam nadzieję, że ta pogoda się poprawi i że wcześniej wyląduje to wszystko w szklarni, że nie będę musiał czekać do piętnastego. A tak, proszę Państwa, wyglądają ukorzenione w wodzie pomidorki. Całkiem sporo korzonków, co? Wczoraj tutaj jeszcze było mniej więcej dotąd wody, gdzie mam kciuk, teraz widać szybko wszystko wypiły, wyparowało, oddały w powietrze, więc zaraz doleję wody. Powinienem już je posadzić, tak ja wiem, ale dzisiaj tego nie dam rady zrobić. Poczekam i zrobię to po prostu jutro, a ewentualnie pojutrze, bo jutro mam napięty grafik i też więcej mi nie będzie niż, będ-, <laughs> niż będę. Dzisiaj też sprzedałem przepiórki, bo no nie mogę się nimi zająć. Prawdopodobnie będę musiał wyjechać na jakiś czas, na tam trzy cztery dni, no i no przez trzy cztery dni to one same nie wytrzymają, więc lepiej, żeby zmieniły dom i niech opiekuje się nimi ktoś inny. A jak mi się wyklują nowe, to będą nowe, prawda? I tyle. Szkoda, bo się zżyłem, no ale cóż, taka jest kolej rzeczy. Nie mogę ich sta-, po-, no, postawić ponad plany i, i ponad rodzinę. No dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o Growbox i o tą moją produkcję rozsady. Tu powinienem tą cebulę rozsadzić na ogródku do szklarni, ale to zrobię też w tym tygodniu. Jeszcze troszeczkę może tu postać, jej nic nie będzie. Przytnę jej korzenie i trafi do gruntu lub do szklarni. Zobaczymy. No widać, że tamte łodygi są takie obsypane, chcą mieć korzenie, więc ta wilgoć jest. I trzeba przede wszystkim na przyszły rok bo walczyć o to, żeby lepiej tutaj regulować wilgoć, lepiej regulować temperaturę, w sensie obniżyć do poziomu tam osiemnastu do dwudziestu stopni i trzymać w tym przedziale, a nie żeby ona się tak mocno wahała. No i przede wszystkim wysiać dużo później te pomidory. Max sześć tygodni dla Growboxu, to już jest naprawdę, wydaje mi się, górna granica. Pod lampą to jednak rośnie dużo szybciej niż na parapecie. Naprawdę, jak porównuję te pomidory z innymi, które były wysiane tam tydzień później, to Kosmos. Taka jest różnica. No i niech mi ktoś powie, że faktycznie te lampy takie kiepskie i, i mało światła dają. No dobra, nie marudzę. Pokazałem to, co chciałem pokazać, żeby nie było, że nie, ym, nie ma powiedzmy ciągłości w tym, co robię. Łodygi troszeczkę się pogrubiły. Wydają się znacznie grubsze niż tydzień temu, aczkolwiek to już może być moje chcieństwo, aby tak było, że, <laughs> że liczę na to tak bardzo, że, że chciałbym, żeby tak było. Natomiast um, pomidorki są sztywne, więc nie jest źle. Teraz tylko je nawozić i no, pff, dotrzymać do tego terminu, a potem głęboko posadzić i powinno być wszystko w miarę, w miarę. Dobra, cześć, na razie, żegnam się, no i życzę tej końcóweczki weekendu jak najlepszej, bo chyba jeszcze dzisiaj wrzucę ten filmik. Narka, trzymajcie się.